No kto by pomyślał, nie? Zima, śnieg, mróz w grudniu. Niespotykane sprawy. <laughs> Siemanko wam wszystkim. Witam serdecznie w ten poniedziałkowy, dosyć mroźny poranek. Ta zima zaskoczyła nie tylko drogowców, no bo ostatnie lata jednak przyzwyczaiły nas do tego, że grudzień to raczej taki ciepły miesiąc był. A tu proszę bardzo, w nocy z czwartku na piątek przyszła fala, dowaliło śniegu i to sporo. No i lekki mrozik cały czas trzyma. O, ależ jest fajnie. Wczoraj w niedzielę był naprawdę przyjemny dzień. Cały dzień słońce, przynajmniej u mnie w mieście, bo naokoło z tego co widziałem to pokrywa chmur była, a u mnie czyste niebo, bez wiatru, jest niesuche. No nic, tylko jeździć. Ale po 2 tygodniach pracy byłem <laughs> co nieco wypompowany, więc wczoraj tylko spacerek był. Pomimo że warunki właśnie były idealne na rower, nawet szosowy, bo jezdnie czyste, suche. Ale wczoraj spacerek, relaksik, odpoczynek. Też się należy. Też trzeba wiedzieć, kiedy ten rower jednak odpuścić, chociaż nie zawsze jest łatwo zrezygnować. Ale czasami właśnie trzeba posłuchać organizmu, tego co podpowiada. A mnie wczoraj podpowiadał, żeby sobie darować jakiśkolwiek większy wysiłek.
Odwieczny, coroczny problem jazdy w takich warunkach. Wielu osób marznące dłonie i stopy. No i tu zaskoczył mnie kolega, który zasugerował wypróbowanie części garderoby osób nurkujących, czyli skarpetki na przykład neoprenowe, że on używa na rower w takich zimnych warunkach i że się u niego sprawdza. Jestem ciekaw, ktoś z Was stosował ten patent? Sprawdziłem w Decathlonie, się okazuje, że najcieńsze jakie mają, czyli 2 mm, kosztują 59 zł, więc nie ma tu majątku. No i trochę kusi kupno i wypróbowanie. I to raczej chyba pod kątem butów SPD, bo aktualnie jadę na platformach. Mam buty te trekkingowe, które na ostatniej wędrówce testowałem. Troszkę cieplejsza skarpeta. Strój może niezbyt wyjściowo rowerowy, ale nie o to chodzi w tych warunkach, żeby się tu lansować. Przynajmniej nie mnie o to chodzi. Ma być wygodnie i na tyle, ile to możliwe, to ciepło. Jakby nie było, od bloków metalowych ciągnie. Co byśmy nie stosowali różnych patentów, to ciągnąć będzie przy dłuższej jeździe. No, także jeśli ktoś używał neoprenów, czy to rękawiczek cienkich, czy skarpet cienkich, wiadomo, że tam tych 7 mm to za bardzo nie ma co pchać, bo to by trzeba było mieć nie wiadomo jakie duże buty, żeby nie cisło. Ale dajcie znać, jeśli testowaliście. Jazda po śniegu to zawsze trening siłowy.
Powiem wam, że im dłużej jeżdżę na tej oponce, co mam z przodu, Vittoria Bajo, tym bardziej jestem nią zachwycony. Naprawdę świetnie się trzyma terenu różnego. Bardzo fajnie się prowadzi. Jest dosyć przewidywalna. No, z tyłu mam tego X-Kinga. I tu na moje tereny też jest ok. No, w Beskidach przydałoby się tam coś może bardziej przyczepnego. Może drugą Bajo wrzucić? Chociaż słyszałem od niektórych osób, że ta opona z tyłu założona potrafi zamulać. Ale to by trzeba było się przekonać samemu. Oczywiście zaczynają się zimowe przygody z GoPro. W recenzji, którą robiłem, a która została przez ekspertów zjechana, bo tam się wypowiadałem jako amator. Jakby to było coś dziwnego, skoro amatorem jestem. No ale ja tam mówiłem, że ta kamerka bardzo nie lubi zimna, a przynajmniej w takim wydaniu jak ja jej używam, czyli zamontowana na klacie. Ona w niskich temperaturach narażona jeszcze na pęd wiatru, więc ta odczuwalna temperatura jeszcze niższa. I kamera zaraz po wjechaniu do lasu przy 62% naładowania baterii wyłączyła się, sugerując, że jest za niski poziom tej baterii. O, ale tu dziki szaleją. No kurde, co one tu narobiły. Także, no nie wiem, może mam pecha do swojego egzemplarza i faktycznie tylko mój nie lubi takiego wystawiania na ciągłe zimno, czy po prostu tylko ja jej używam w taki sposób. Rozwiązanie to oczywiście druga bateria w kieszeni blisko ciała, żeby była ogrzana. No i w razie potrzeby wymiany, co bywa upierdliwe.
O, panie, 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 ale tu jest zimowo. A, pięknie. Też bym pobiegał, tylko nie mogę się zmusić. Ale tu oblodzone. Zobaczcie, jak wyjeżdżone. To są najbardziej nieprzyjemne fragmenty właśnie. Śnieg wyjeżdżony aż do lodu. No zobaczcie, jak jest pięknie. A dzisiaj rudy nie tylko dla odmiany od gravela, ale też dlatego, że szersze opony, niższe ciśnienie, bardziej agresywny bieżnik dają raz, że więcej pewności w takich warunkach, a dwa, pozwalają na więcej zabawy.
Ej. <laughs> A, tu już mi uciekło na lodzie. No tył mi ucieka wyraźnie. O tym mówiłem. O ile przód, nawet jak uślizg złapie, to dosyć łatwo przyczepność odzyskuje. Tak z tyłu jest już gorzej. Czas na kawusie. O, to jest to. Taki warun to ja lubię. Jedyne co, to Rudy potrzebuje kompleksowego serwisu amortyzatora. Tak się zastanawiam, czy go czasem nie odesłać gdzieś. Muszę poszukać, czy coś w okolicy mojej jest. Może osoby mieszkające niedaleko znają dobry serwis Amorów RockShoxa. Teoretycznie mógłbym sam, ale nie mam gdzie, nie mam warunków i za bardzo nie mam chęci. <laughs> 27 kilometr się zbliża. Półtorej godziny prawie jazdy.
Jeszcze na Rogoźnik, może na górkę Buczynę podjadę. Jakąś tam pętelkę zrobię. Tak do 2,5 godzin, żeby było. Nie ma co przeginać. Lepiej codziennie tak po 2 godzinki przewietrzyć głowę, wyjść z tych czterech ścian. A to zwłaszcza dobre dla osób, które pracują gdzieś pod dachem, często w biurach, przed komputerach. Potem wracasz do domu i co? Odpalasz komputer, włączasz telewizor, tak? I dalej patrzysz w ekran. Nic dobrego. Lepiej patrzeć na las. A, <laughs> zaczęło mnie lekko znosić. No zdecydowanie muszę coś na tył kupić. Co polecacie? Polecacie. Po jakiemu to było? Co polecacie? Wrzucać drugą barzo, czy coś innego, co będzie dobre jako napędowa? A co tu się zadziało? A miłośnicy kładów, jak widać, sobie tu trochę poszaleli.
O, dobrze, że to podmarznięte. Ale mocno zryte, nie? Mówiłem, że strój może trochę dziwny, ale ma być skuteczny. <laughs> Jest mi ciepło w nogi, jest mi ciepło w stopy. O to chodzi. No tak, opona w tym miejscu to najlepszy z możliwych pomysłów. Co, trzeba kończyć chyba ten przydługi film, na którym nic się nie dzieje.
Ja się z wami będę już powoli żegnał. Dziękując oczywiście za obejrzenie. Mam nadzieję, że za bardzo nie wynudziłem. Dzięki również za wszystkie wasze komentarze, łapki, subskrypcje, za to, że jesteście, oglądacie. Bądźcie zdrowi, pozostańcie aktywni. Pamiętajcie, zima to nie znaczy, że trzeba cały czas siedzieć w domu. Wręcz przeciwnie, jakikolwiek ruch na świeżym powietrzu działa bardzo pozytywnie na nasz organizm, na psychikę, na naszą odporność. Więc warto wychodzić. Do roweru nie zmuszam, bo wiem, że nie każdy lubi, nie każdy może, nie każdy czuje się pewnie, ale w miarę możliwości zachęcam do spróbowania. A jak nie, to chociażby spacer, wędrówka po jakimś pobliskim lesie też będą świetną opcją. Naprawdę warto. Także co? Do następnego. Nie wiem kiedy.